Kiedy kilka lat temu przygotowywaliśmy rewitalizację Łodzi, nie myślałem, że będę biegał po, z puszką farby po ulicy Włókienniczej. No ale niestety tak przyszło. E, kolejny gryzmoł na kamienicy, tym razem wschodnia czterdzieści pięć. E, już widzę, że autor jest dokładnie ten sam, który zeszpecił kamienicę na ulicy Włókienniczej. To jest ten sam gryzmoł. Wygląda identycznie, czyli taki, można powiedzieć, że podpis tego człowieka, który to zrobił. Standardowo mam farbę dobraną według kodu z dokumentacji, więc mam nadzieję, że tak jak w przypadku poprzednich sytuacji ten kolor nie będzie jakoś bardzo odbiegał od tego, co jest faktycznie na elewacji. Zobaczymy zaraz, jak to będzie kryło. Kamienica została skończona około pół roku temu, więc ta farba jest dosyć, dosyć świeża. Także farba, którą mam dobrana według kodu, nie powinna się tutaj specjalnie odróżniać. To jest też moja kolejna tego typu realizacja, chyba trzecia, jeżeli chodzi o łódzkie kamienice po rewitalizacji. Zupełny przypadek, ponieważ prowadzę tutaj kawiarnię, galerię. To był taki mój pomysł, od zawsze myślałem o tym, żeby otworzyć takie miejsce związane z Łodzią, właśnie na ulicy Włókienniczej. Jako miasto pozyskaliśmy pięćset milionów z Unii Europejskiej właśnie na rewitalizację Łodzi, między innymi na odnowę kamienic. Po prostu nie mogę patrzeć na to, co się zaczyna dziać. Na samej ulicy Włókienniczej ta skala nie jest jakaś gigantyczna tych zniszczeń, przynajmniej według mojej opinii. Więc to nie jest tak, że w ciągu dwóch lat od zakończenia procesu rewitalizacji ulicy Włókienniczej nagle wszystko jest zdewastowane, niszczone. Tak to nie wygląda. Biorąc pod uwagę historię ulicy Włókienniczej, która przed rewitalizacją no, słynęła niestety jako najgorsza ulica w Łodzi, najbardziej niebezpieczna, najbardziej zdegradowana, zniszczona, gdzie były kominy, które kopciły dymem z piecy węglowych. No generalnie mało kto się tutaj zapuszczał, teraz jest to zupełnie inna przestrzeń.
Ale niestety, jak w każdym społeczeństwie, nie tylko polskim, nie tylko w Łodzi, no nie brakuje takich, e, takich ludzi, którzy nie szanują, niszczą. Nie chcę tutaj mówić o wieku, nie wiem, czy to jest młodzież, czy to jest ktoś starszy, ciężko powiedzieć. Mam nadzieję, że się przekonamy o tym, ponieważ zawiadomienie na policję, na policję zostało złożone przeze mnie. Czekam teraz na wezwanie. Mam nadzieję, że w charakterze świadka, chociaż za samowolę, które wykonuję, jeszcze może będę też jako w charakterze oskarżonego, jeżeli ktoś się może poczuje urażony tym, co robię. Akurat tutaj na ulicy Wschodniej, zresztą tak jak wszędzie w rewitalizacji mamy kamery. Wszędzie w rewitalizacji, ponieważ przewidywaliśmy, że mogą być różnego rodzaju zniszczenia. Wszędzie w rewitalizacji Łodzi został zaplanowany monitoring, więc tych kamer jest naprawdę dużo. No i chyba najwyższy czas, żeby zrobić z nich użytek. Cały ten system kosztował też niemało, więc zobaczymy, na ile ten monitoring jest skuteczny, na ile policja będzie w stanie wyłapać na podstawie właśnie monitoringu twarz tego sprawcy. No i co? Zidentyfikować go i go znaleźć po prostu. A w kolejnym kroku oczywiście pociągnąć go do odpowiedzialności. Ja na pewno zrobię wszystko i mocno zaangażuję się w to, żeby go znaleźć i przede wszystkim przykładnie ukarać. Mam taki pomysł, żeby jako już poza oczywiście rekompensatą w postaci finansowej za zniszczenie kamienicy wyremontowanej, żeby ten człowiek wystąpił jako pewnego rodzaju aktor w filmiku promującym nie wandalizm, ale właśnie walkę z wandalizmem. Żeby na tym filmiku opowiedział, jaka kara go spotkała, że to, co zrobił, było głupie, bezmyślne i że zdecydowanie odradza tego typu działania. Akurat w tym przypadku przede wszystkim w mieście Łodzi, ale mam nadzieję, że taki filmik trafi do znacznie szerszej rzeszy oglądających i będzie to taka edukacja. No dobra, pierwsza warstwa. Jak zwykle będą musiała być dwie warstwy, trochę podeschnie, pomalujemy drugi raz. No i zobaczymy. Walczymy dalej.